Witajcie! Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować takie piękne, wiosenne już babeczki. Wszyscy za tą wiosną czekamy, ja również. Myślę, że przepis Wam się spodoba. Jak widzicie, babeczki się pięknie prezentują. A nie dosyć, że się pięknie prezentują, to są naprawdę pyszne. Więc myślę, że wypróbujecie w swoich domach. Ja użyłam tutaj tym, co posypuję. To jest ciasto szpinakowe. <laughs> Komentujcie, lajkujcie. No i zapraszam Was, kochani, na filmik o tych pysznych, kolorowych, wiosennych babeczkach. Zapraszam. 100 g rozpuszczonego masła, 2 jajka i 250 ml mleka. Wymieszajmy to. Do tego dodaję 3 łyżeczki cukru waniliowego, a następnie 360 g mąki pszennej i proponuję ją przesiać przez sitko. Od czasu do czasu mieszając. Następnie dodaję 70 g cukru pudru. A teraz wystarczy tylko te składniki dobrze ze sobą połączyć. Teraz dodaję jedną łyżkę kakao Zapomniałam dodać, że dodałam również pół łyżeczki proszku do pieczenia. Formę do muffinek wykładamy papilotkami i będziemy teraz napełniać je do 3/4 wysokości. Mi wyszło 15 papilotek. No tutaj jest troszeczkę mniej, będzie mniejsze ciasteczko. Następnie do tych naszych babeczek wkładamy kostkę czekolady, przykrywając ją ciastem. I tak przygotowane babeczki wkładamy do piekarnika na 180 stopni z termoobiegiem na około 40 minut do suchego patyczka. Babeczki właśnie wyjęłam z piekarnika. Jak widzicie, pięknie wyglądają. Musimy czekać, aż się wystudzą i będziemy zaczynać robić krem. Babeczki mamy już pięknie upieczone. Został nam do zrobienia tylko krem. Krem robię ze śmietanki. 250 ml śmietanki przelewam. Ja mam śmietankę 36%. Przez chwilę ją będę ubijała. A teraz do niej dołożę serek mascarpone plus 2 łyżeczki cukru pudru. I dalej miksuję.
I krem gotowy. Słuchajcie, jeśli będziecie robić krem, no jest na przykład bardzo ciepło, to proponuję dołożyć żelatyny na 250 ml, tak z pół łyżeczki, rozpuścić w gorącej wodzie, wymieszać i dodać do ubijającej się śmietany. No ja dzisiaj nie ma takiej pogody, żeby musiał używać śmietany, a babeczki będą za chwilę podane, więc nie będę używała śmietany. No i teraz wystarczy zaraz je przełożyć do rękawa cukierniczego. A następnie dekorujemy nasze babeczki. Zobaczcie, jak pięknie te babeczki już wyglądają. Można by już je tak zostawić, chociaż ja mam na nie inny pomysł. Został mi biszkopt zielony, który robiłam wcześniej. I teraz chcę te babeczki trochę udekorować. Tutaj to już wystarczy od nas. I tak sobie z pozostałymi babeczkami. Ale mówię, każdy może sobie dodać coś innego, jakieś płatki, a może te babeczki zostawić tak, jak są teraz. Podać je z owocami.
Ale sami przyznajcie, że no są piękne. Ja, żeby nie przedłużać, pokażę, jak ja chcę je udekorować. Zapraszam Was do wypróbowania przepisu, komentowania, lajkowania. A na dzisiaj, kochani, to już wszystko. Do zobaczenia. Zapraszam Was na kolejny filmik.